Podsumowanie 90. urodzin lotniska, warszawskiego lotniska w tej lokalizacji to decyzja również urodzinowa o jego rozbudowie. Lotnisko ze względu na znaczące wykorzystanie dobiega do wyczerpania przepustowości. No i takim prezentem dla nas na to ostatnie dziesięciolecie stulecia lotniska to decyzja o jego rozbudowie. Rozbudowa obejmuje przede wszystkim część terminalową. Z tego względu, że ta część lotniskowa, drogi startowe, drogi kołowania rozbudowane są na przyjęcie 48 operacji na godzinę. Natomiast no niestety terminal ogranicza w znacznym stopniu obsługę tak znaczącego ruchu. Jeżeli chodzi o możliwości warszawskiego lotniska, możemy dzisiaj powiedzieć, że to wyczerpywanie przepustowości nastąpi w 2025 roku. Już pierwsze symptomy widzimy dzisiaj, natomiast rozbudowa, którą chcemy rozpocząć w 2026 i zakończyć w 2029, będzie umożliwiała nam obsługę 30-milionowego ruchu. Koszty tej inwestycji obliczyliśmy, wynoszą 2,4 miliarda złotych, przy czym jest tam również ujęta rezerwa 40%. Jesteśmy to w stanie wybudować sami. Najbliższa przyszłość, określamy ją jako przyszłość do 2035 roku, kiedy planowane jest oddanie nowej infrastruktury centralnego portu. Przewidujemy bardzo ścisłą współpracę z lotniskiem w Modlinie i lotniskiem w Radomiu. To nasze zadanie polskich portów lotniczych, aby ta współpraca dała konkretną odpowiedź na wzrastający ruch. Chcemy dla każdego lotniska określić taką matrycę slotową, tak żeby nie tylko na najbliższe sezony czy sezon pokazywać te możliwości, ale w ramach 10 lat. Jest to taka ekskluzywna wiedza i informacja dla przewoźników lotniczych, ale tak planujemy i taką informację nasi przewoźnicy, nasi klienci dostaną.